Dzień dobry wszystkim, dzisiaj zrobimy coś specjalnego, jako iż ostatnio nas zombiak zaatakował ludzki. Znaczy ludzki, no jako gracz. To dzisiaj właśnie sobie jako zombiaczek zagramy, żeby zobaczyć drugą perspektywę. Już trochę grałem, trochę ogarniam, tak podstawowo. Ale i tak nie spodziewam się, że <laughs> wyjdzie z tego coś dobrego. The following jeden ziomek, dobra. Może być. Zagrałem sobie dopiero co jedną rundkę, była absolutnie badziewna. Dobra, on tutaj tak. Weź mi sobie. Nie! Nie do niego! O, chłop ma kuszę, ogarnia trochę. Nie, jak ja strzeliłem. Boże święty, absolutnie badziewnie. Nie. Ja muszę się wycofać na chwilę, odzyskać H P. Weź mi tarczę, U V. Pyk. I... Co? Na hita? Ja miałem dziewięćdziesiąt H P. Na sto pięćdziesiąt. On na hita mnie zdjął? To jest Be the Zombie Experience. Gniazdo jest atakowane już. Zarąbiście. Weźmy tam trochę dalej, strzelmy. Nie. Hop. Dobra. Gdzie ty jesteś? Tu. Już nie. Nie. Pyk. Nie. Nie. Co? Op! Pyk. Dobra, rozwalony. Znaczy nie rozwalony. Walnięty przy na... A! Jeszcze miałem sto H P! sto H P miałem! Ech, jeszcze się respię tak długo, no dawaj szybciej, Boże, przecież on mi klepie gniazdo i już gniazda nie mam. Jeszcze ani razu go nie zabiję nawet. Nie, to był zły pomysł, zły pomysł, zły pomysł, leć, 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 bo wal mnie zaraz! Właśnie. Najgorsze jest to, że większość jego ataków nawet nie ma żadnych cooldownów, on może to wszystko natychmiastowo zrobić. Nie. Nie, chciałem go jakoś tak walnąć leciutko. Flara. No nie. Flarę można... Tym... No kurde, czy ty przestaniesz robić... Ja pierdzielę. O, flara zgaszona przy... Najm... No, rusz się! A, rzut! No tak. Boże, ja mam takie cooldowny po wszystkim. Wiecie, co jest najlepsze? Grasz na przykład z trzema, z trzema ludźmi. Miałem tak przed chwilą. Walniesz bardzo dobrze falę uderzeniową, nie? Walniesz dwóch ludzi naraz. Trzeci walnie ci kotwiczkę, poleci nad tobą i zdejmie ci na hita. Wiecie, jest ten skill, że po prostu lecisz z góry i dziabiesz gościa z góry, nie? I podstawowego zombiaka jesteś w stanie zdjąć na hita. Podstawowego. Najwidoczniej jestem podstawowym zombiakiem. O! Nie, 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 to jest źle. Dobra. Tarcza. Może jakaś blokada U V? To by zadziałało bardzo ładnie. Nie, nie zadziała. Dobra. Kurde. No co za dziadostwo! Ui!
Muszę jakoś uciec. No kurde, ty się regeneruj szybciej. Ja tu mam gniazda przecież. Nie mam żadnych glutów ani nic, żeby mu zaszkodzić. Dobra, jest to! Nie. Siup. O, kul, kul, kul. Jeszcze raz. I będzie przynajmniej raz zabity. O! Nie! Jeszcze nie. Dobra, ale to teraz mogę go chyba... Kurde, ale on jest szybki. Flara zgaszona. Zaraz to ja będę kurde zgaszony. Strzeliłem, ale nie, nie wybuchło w niego. Masz tym. Nie, za daleko. Boże święty. Ufałka. Nie mogę tak bezpośrednio do niego lecieć, bo zdechnę zaraz. Dawaj, regeneruj się. A on już zregenerował całe życie. Bije mocniej, szybciej, regeneruje się szybciej. Kurde, on ma wszystko lepiej praktycznie. I to jaki jest jeden! Boże, jeszcze się o niego blokuje. Naprawdę. Jestem takim potężnym, wielkim zombiakiem i w ogóle wszystko. Mogę gościa złapać mackami i wszystkim. Jestem wielkim, potężnym dziadostwem z gniazdami. Nie mogę przelecieć przez niego. Nie mogę normalnie, nie wiem, siłą go odepchnąć na bok. dwadzieścia centymetrów. Ale ja będę salty przez cały ten film. Boże, ten tryb miał taki potencjał, a to jest taki syf. Masz! No i uniknął w ostatniej chwili oczywiście. Ja zbytnio... Ja wiem, że cały czas używam tego samego, ale ja zbytnio innych rzeczy nie mam. Czym ja go walnę? Podstawowym atakiem? Przecież widzieliście, jak to działa. Kurde. No nie, leżę. Albo i nie. O, nie, biegnij, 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 biegnij! Ech, chciałem zobaczyć, czy jak on leży na ziemi, to czy nie dam rady go doskoczyć wystarczająco szybko, ale nie. Ja i zrobić coś szybko. Co wy? Przecież ja jestem tylko najsilniejszym zombiakiem, jaki może być. Znaczy dobra, nie mam wszystkich upgrade'ów oczywiście. Oho, dobra, fałka. No kurde. O, nie. No naprawdę. Wiecie co jeszcze mam? O, to zadziałało! Pyk! Leż, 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 leż. O, no właśnie o to chodzi. Ale to musisz się rozpędzić. Nie możesz tego zrobić tak od razu jak on. Pyk! No naprawdę! Pyk. On to po prostu widzi tak wcześnie. On widzi, jak ja to ładuję, on jest w stanie się przyszykować, jak ja ląduję na ziemię, on jest w stanie na luzie uniknąć. Ja mam tak mały zasięg z tym, unikanie wszystkiego od zombiaka jest tak łatwe. Wiesz, co jest śmieszne? Jest tu taka podpowiedź gdzieś. Jest podpowiedź, że jak włączasz ochronę przed U V, to jesteś bardziej widoczny. Jakby... Co mi to zmienia? Oni mnie widzą cały czas na minimapce, cały czas. Widzieliście w poprzednim odcinku, nie miałem absolutnie żadnego problemu, żeby gościa znaleźć, nie? Może najpierw wylądować, dopiero potem uderzyć.
A, dobra, flara zgaszona, jest exp. <laughs> Tylko tyle ja tu osiągnę, trochę expa za jakieś, nie wiem, zgaszenie flar czy coś takiego. Czasami jakieś staranowanie może. No! Nie da rady staranować. Przed tym też unika łatwo, a on sobie robi atak tak o. Żadnego, nie wiem, biegu nie musi zrobić, żadnego ładowania, żadnych cooldownów, nic. On nie ma nic, wszystko robi natychmiast. Ja nawet jak pluję, jak strzelam glutem, on nie tylko wybucha z opóźnieniem, on strzela z opóźnieniem. Więc nie mogę zrobić tak, że przelecieć obok niego i tak centralnie, bezpośrednio, idealnie strzelić w niego. Znaczy mogę, ale to... Boże, to jest trudne. No i ciul. Ale ta U V jest krótka, przecież ona trwa z dwie sekundy. Jak ja mam to coś zrobić? Boże, przecież on tak lata. Ja nie mogę jednocześnie ładować tego i skakać jakoś ładnie. O, dobrze! Nie laguj! Boże święty, jeden kill. W końcu się udało, o Boże. Jak jeszcze uda mi się go zabić drugi raz, to już będzie sukces. Chłop nawet nie potrzebuje łazika, chłop nawet nie musi sobie jeździć. No, no, nie, nie, skacz, skacz, skacz! Skacz, skacz, skacz! Boże święty. On cały czas na mnie świeci. Boże, jaki to ma zasięg! Czy ty możesz przestać? No, ale już byłem na ziemi, ale nawet taranowanie na... Nawet na ziemi, jak nie musisz spać, to przecież on musi... Tyle czasu mu zajmuje uderzenie tymi łapami. O, udało się coś. O Jezu, wybuchające bełty. No, i uniknął. Leżę. Nie, nie leżę. Gdzie ty jesteś? Tu, obok. <laughs> Czemu on mnie walnął? Jakieś obrażenia po czasie miałem, tylko nie wiem od czego zbytnio. Czy ja wlazłem w jakiś ogień, czy coś? Eee, piętnaście minut tu siedzę. piętnaście minut czystej frustracji po prostu. Nic więcej. Jedno zniszczone ostatnie gniazdo. O, ale muzyka, jakby wiecie, masz ostatnią szansę i w ogóle. No, na pewno go zabiję dziewięć razy. O! Jest! Jest! Walł bezpośrednio w niego! Bezpośrednio w niego! No chodź tu, chodź! Gdzie? No! Wracaj do zombiaczków, do zombiaczków, co? A ty tu masz strefę, nie? Czy jak? Jezu, nie mogę go zaatakować tak, wiecie, bezpośrednio.
Chodź tu, chodź tu, chodź, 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 chodź. No zgin w końcu! Ale przecież walnąłem go dwa razy! Falą uderzeniową! Nie mogę go po prostu dobić? Chłop stracił, pół życia stracił. Czajcie, chłop pół życia stracił. Ja dalej nie mogę go załatwić w walce bezpośredniej. Nie miałem w pełni doładowanego U V, więc nie mogłem zrobić tego przygnięcia do niego, że wiecie, że tam na hita go zabijam, nie? No weź, weź sobie rozwal już te gniazda, mam to w... Albo nie, jakiś exp będzie. Ale Jezu, Jezu, jak to się powoli wbija. To na górze to jest exp. Ja naprawdę tak mało wbiłem. No chodź tu, chodź, chodź, chodź. <laughs> Nie, już mam wywalone, weź sobie rozwal te gniazdo. <laughs> Ja pierdzielę, co za syf. Absolutny syf, dobra, gram jak... O, jeszcze ktoś dołączył. Ty, może go zabiję dziewięć razy, zanim tamten zdąży rozwalić gniazdo. Ach, dobra, ja może gram jak drewno, ale... Boże święty. Chyba nie jest aż tak źle, mam w to osiem godzin. Czekaj, gdzie macie łaziki? Może za bicie łazików są punkty? Znaczy są na pewno. Ale chyba tylko raz, jak wywalisz. Pyk! Wywrócenie łazika, punkty. Mało, ale są. O, mogę farmić! Ej, stonks! To trzeba po prostu znaleźć mapę na the following i nawalać łazik. Ile razy tak trzeba? O mój Boże, co? Jeśli dobrze liczę, to sto sześćdziesiąt razy musiałem tak walnąć? Okej, da się zrobić. No łatwiejsze to niż nawalanie tych gości. Jeszcze się zblokowałem pod tym łazikiem. <laughs> O, przygniótł mnie. Ty, bez kitu, nie mam co zrobić. Weź rozwal to gniazdo, bo ja wyjść nie mogę. O Boże, ale to było męczące. Dobra, ktoś, kto jest sam w slumsach. Może on nie będzie tak grał dobrze. Nie, naprawdę, trzeba znaleźć po prostu kogoś, kto słabo gra. Bo jeżeli ktoś gra przynajmniej jakoś e, przyzwoicie, to ty nie masz szans, po prostu. No jakby tutaj gracz, jeżeli wie, co robi, to jedna, jedyna opcja, żeby go zabić, to tak właściwie chyba żeby się pogubił, czyli używać tam raz taranowania, raz jakiegoś uderzenia innego i tak dalej. Ale to nie jest takie łatwe, kiedy naprawdę widać, co ty robisz. Cały czas. I ludzie mają czas na reakcję. Dużo czasu na reakcję. No nie, ale będziesz siedział w wieży? Yy, ktoś próbuje dołączyć? Ale nie gadaj, że w wieży też będziesz. Nie! czterysta metrów. Aha, oni specjalnie... Czekaj, oni specjalnie dołączają, żeby mnie rozwalić? Akurat jak wbiłem, to ludzie dołączają. Coś gadają o czterystu metrach. Aha, nie mogę tędy przejść, naprawdę? O! Pyk! Nie. Dobra. Siup! Gdzie ty jesteś? Tu. A ty... Nie, dobra, jednak nie jest słaby. Bo nie zrobił uniku od razu. Nie, spierdzielaj! To ja to jestem słaby. Hop, pum, dwóch, dobra. Spierdzielaj, ja zdechnę zaraz. Oni mnie kurde farmią. Bez kitu.
Pyk. Nie, nie wyszło. O, nie, wyszło, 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 wyszło. Jest gość, jest gość trafiony. Oczywiście, że będzie to stał. Nie. No kurde, kotwiczka głupia. Jak ja, co ja mam tu teraz zrobić? Yy, zeskocz na mnie, właśnie. Nawet nie musi być bardzo wysoko ode mnie. Wystarczy, nie wiem, z metr, czy coś takiego chyba. Naprawdę. Ja przed odcinkiem, właśnie jak zagrałem raz, to było, miałem taką sytuację, że byłem w powietrzu, nie? Tak z parę metrów nad ziemią, na The Following i chłop jakoś kotwiczką dostał się nade mnie. Nie wiem, jak to się wydarzyło, ale się wydarzyło. No ludzie po prostu wbijają, czekają, wbijają i farmią. Ja jestem teraz obiektem farmy po prostu. O! Ile on oberwał? Ej, trafiłem go dwa razy! Widzicie, ile on życia stracił? Nic, on ma całe H P. Co ty, kurde? Op, dobra. I leży! Nie, no naprawdę. No tak, ziomka masz. Pyk. Trafiony? Będzie? Nie. Oni mają tak łatwo uniknąć tego wszystkiego. No Jezu, ja znowu mam kurde walkę jakąś przesadzoną. Weź, spadaj. Masz tu kolce. Może chcesz wlecieć na te kolce, co? Nie. Ale tego chłopa łatwo będzie chyba załatwić. Masz kolce! Przecież tam kolce były obok, nie? On nie wleciał w kolce? Ja pierdzie... Nie. Mam dość. Znajdź mi, błagam cię, jedną dobrą rozgrywkę. Nie rozgrywkę, w której jestem obiektem farmy. Bo stąd się zdobywa jakieś tkanki do najlepszych tych boosterów. I tam jeszcze jakieś yy, ulepszenia broni miałem. Nie patrzyłem zbytnio, co ja dostałem z tego gościa. Co ciekawe, jest jeszcze coś takiego jak mutacja. Czyli resetujesz wszystko i odblokowujesz nowe zdolności, czyli to jeszcze bardziej jakby trzeba, wiecie, farmić. Resetować się dwa razy do zera. A wtedy nie masz fali uderzeniowej, nie masz taranowania, nie masz plunięcia, nie masz nic. Jesteś tylko głupi ty, który nie może do gościa doskoczyć i go załatwić na hita. Bo jest czterech gości, którzy w niego świecą latarkami cały czas. Jak jest jeden z latarką, jeszcze jako tako ma to sens. O, chłopiec na awku. Dobra. Dobra, to i tak będzie miało tyle samo sensu, co w poprzedniej <laughs> rozgrywki. Ty, ale pięćdziesiąt expa. Jakby za staranowanie łazika było dwadzieścia pięć. Najbardziej chyba opłaca się po prostu siedzieć na The Following i walić w łaziki. I tam tak farmić przez, nie wiem, z godzinę. Nie no, ale żeby od zera do mojego poziomu dobić, no i jeszcze trochę do góry, to trzy tysiące razy trzeba byłoby tak walnąć. Ja pierdzielę. Chłop się zrespił i ma flarę, ale to jest... To automatycznie się ta flara zrobiła chyba. A to zróbmy... Czekaj. Z staranowania jest najwięcej expa, nie? Aha. I nie zadaje zbyt dużo obrażeń. Czekaj, co? Taranowanie tylko tyle bije?
Boże! Przecież oni są niezniszczalni praktycznie. Ale z tego expa jest! A, i za zabicie jest jeszcze dwieście, dobra. Jedyna rozgrywka, jaką dzisiaj wygram, to jest rozgrywka z awkiem. Czekaj, jak spróbował Shift i E od razu. Nie, ile trzeba ładować? No patrzcie, kiedy się pojawia ikonka, że mogę walić. Ja muszę sekundę biec. O, od upadku. Ej, co jest? Hmm. Jakby jeszcze poczekać, aż tutaj chłop zregeneruje życie. O kurde, czy ja mogę tak farmić w nieskończoność? Mogę tak farmić w nieskończoność! <laughs> Poziom mutacji trzeci? O Jezu, to jeszcze trzeci raz trzeba się resetować. Ja pierdzielę. Przytrzymaj V, aby szybko odzyskać zdrowie i energię. Ale to musisz siedzieć na ziemi. To wtedy to życie to stracisz. Całe. Naprawdę całe. Walno ci dwa bełty, jest po tobie. Imagine, że chłop to streamuje <laughs> i poszedł, nie wiem, do klopa, nie? I teraz cały czat ogląda. <laughs> A, nie, nie. Zabrali mi zabawkę. A, mam dość. Nie, ten tryb nie ma sensu. No absolutnie nie ma żadnego sensu. Chyba że nie wiem, bym zlevelapował do fulla. Mutacje mi dają jakoś, nie wiem, dodatkowe życie czy cokolwiek. Nie, z tego co patrzę na necie, to nie. Czyli musisz siedzieć tutaj godzinami, żeby odblokować jednego dodatkowego skilla, który i tak ci wiele nie zmieni. Też tak, to tyle w tym temacie. Najgorsze D L C chyba z jedynki i dwójki. Już tu nie wracam. Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Hello!